Cześć, witajcie. Ostatnio oglądałem film o Arnoldzie Schwarzeneggerze i wspominał on tam o tym, że spanie ponad 6 godzin jest marnotrawstwem czasu i jeśli śpisz przykładowo 7-8 godzin, to powinieneś spać szybciej. I na pierwszy rzut ucha i oka wydaje nam się, że no kurde, ciężko, nie? Bo gdy pomyślimy sobie, że śpimy właśnie te nawet 8 godzin i wciąż nie do końca czujemy się zregenerowani, no to jak tu spać jeszcze mniej? I musimy po pierwsze zdać sobie sprawę z tego, że Arnold żył w zupełnie innych czasach. Obecnie tych bodźców jest tak dużo i rozpraszaczy, i powiedzmy kwestie światła niebieskiego, którym ciągle się bodźcujemy z telefonów czy z ekranów, czy to z samego rana, czy przed snem, czy w ciągu dnia ciągle mamy tych bodźców naprawdę dużo, ciągle jesteśmy w kontakcie, ktoś do nas dzwoni. W jego latach 70. takich rzeczy nie było. I to jest bardzo dużo, co robimy w ciągu dnia, ponieważ im tych pożeraczy naszej energii jest mniej, a więcej jest rzeczy, które wymagają od nas głębokiej pracy. Taką głęboką pracą nawet może być trening, ponieważ wtedy jesteśmy skupieni, wtedy wyłączamy się tak naprawdę z otaczającego nas świata i liczy się tylko to, aby dobrze zapracować mięśniami, aby się skupić na tym i inne tego typu czynności, które wymagają od nas bardzo dużego skupienia i takiej głębokiej pracy, wbrew pozorom, one nie zabierają tak dużo energii, jak ta praca płytka, w której często jesteśmy, że mamy rozproszenie na kilka ekranów, tu telefon, tu komputer, tu ktoś coś od nas chce, tu telefon dzwoni, tu z kimś jakieś wideo rozmowy prowadzimy i tego typu rzeczy, uważam, są najgorsze, ponieważ w takim multitaskingu, gdzie ty robisz parę rzeczy naraz w jednym czasie, to jest naprawdę najgorsze, moim zdaniem, co może być. Drugi element jest taki, że spędzanie na świeżym powietrzu czasu dla większości osób aktualnie jest czymś obcym i jak oni zrobią w ciągu dnia kilka tysięcy kroków, to jest tak naprawdę maks. Jeśli natomiast spojrzymy sobie na takiego Arnolda, który żył w słonecznej Kalifornii, a nawet wcześniej w jakiejś tam może szaro-ponurej Austrii, w takim okresie jak my dzisiaj jesteśmy jesienno-zimowym, to i tak on się ruszał na pewno ponad 10 tysięcy, jak nie 15, a może i 20 tysięcy, bo był osobą aktywną, jak nie trenował na siłowni, to uprawiał inne sporty i robił mnóstwo rzeczy, co możecie sobie zresztą albo przeczytać go w książce, albo też w dokumencie tam kilkuodcinkowym na Netflixie. I to jakby całkowicie jakby daje inny obraz, bo jeśli przenieślibyśmy Arnolda do dzisiejszych czasów i on by miał być tym kulturystą, który wpasowuje się w te wszystkie trendy, prowadzi Instagrama i jest bodźcowany tym wszystkim, założę się, że nie funkcjonowałby tak, jak w momencie, gdy miał dostępne jedzenie, które było totalnie nisko przetworzone, dużo zdrowsze niż dzisiaj, dużo więcej spędzał czasu na wolnym powietrzu właśnie i masę z tych czynników, które tak naprawdę dzisiaj nam, powiedzmy, przeszkadzają wprost, tak? I ja nie mówię tego po to, żeby komuś zrobić na złość, że kogoś tutaj obrażam, bo sam w tym wszystkim jestem, tak? Natomiast to, co możemy zrobić, to małymi krokami sprawić, aby ten nasz tryb dnia, aby te nawyki, począwszy od tego, że gdy pracujemy, to skupiamy się tylko na jednej czynności i na jednej pracy. Ja przykładowo dzielę sobie pracę na bloki, gdzie w jednym bloku pracy skupiam się tylko na jednej określonej funkcji. Nie robię na przykład kilku zadań, plany treningowe, montaż filmów i jeszcze odpisywanie ludziom w tym czasie. Nie, robię jedną rzecz. I w tym czasie ustawiam w telefonie, aby mi nikt nie przeszkadzał. Bodajże mam tam tylko jeden numer, który może do mnie zadzwonić w razie W. I tak nie ma do mnie po prostu dostępu i kontaktu. Na tą godzinę jestem tylko ja, moje zadanie i biała kartka papieru, która leży obok. I na tej białej kartce papieru zapisuję zadania, które wpadną mi do głowy. I teraz przykładowo, jeśli robię moje zadanie i wpadnie mi do głowy, że muszę zrobić przelew albo muszę komuś, nie wiem, napisać jakiegoś maila, coś mi po prostu wpadnie do głowy, to nie robię tego, nie odrywam się od mojego głównego zadania i celu, tylko zapisuję na tej białej kartce to, co właśnie wpada mi do głowy. I po godzinie takiej głębokiej pracy, nie dość, że moja praca jest dużo dalej niż jakbym się rozpraszał. Po drugie, nie wypadam z rytmu, mam ciągły ten stan flow, w którym jest tylko ja i ten cel, nic więcej. I po trzecie, mam pełną listę zadań dodatkowych, które spisałem i które nie muszę zapamiętywać, nie muszę nad nimi kminić, bo wiem, że one są bezpieczne na tej kartce i ich po prostu nie zapomnę, a gdy przyjdzie na to czas, to po prostu je zrobię później, tak? I to jest fajny tip, który usłyszałem jakiś czas temu, ja go stosuję i aby jeszcze bardziej wejść w tematy pracy głębokiej, bo to jest jakby w ogóle odrębna dziedzina moim zdaniem tego naszego funkcjonowania i bycia skutecznym, to cała filozofia tej pracy głębokiej powinna być przez nas naprawdę dobrze zrozumiana. I polecam sobie zrobić taki swój własny research, jak Bardzo ważne jest po pierwsze to, abyśmy się nie rozpraszali w trakcie pracy głębokiej właśnie. Jak to wpływa na nasz mózg, na jego plastyczność, że dosłownie w momencie, gdy ty sobie włączasz muzykę w tle, nie masz telefonu wyłączonego czy w trybie jakimś tam samolotowym, tylko po prostu przychodzą ci ciągle te powiadomienia, to twój mózg dosłownie uczy się tego, że ty potrzebujesz tych ciągłych rozpraszaczy. Może złych słów użyłem, natomiast fakt jest taki, że ta chemia mózgu naprawdę się zmienia w momencie, gdy ty masz bardzo złe nawyki. I to wszystko jest tak naprawdę, adaptujemy się do tego, tak? Więc później siłą rzeczy chcemy ciągle funkcjonować w tych komfortowych dla nas warunkach, w których mamy milion rozpraszaczy i nam się wydaje, że to jest komfort i że to jest fajne, a tak naprawdę to jest największe zło, które w dzisiejszych czasach jest moim zdaniem widoczne, czyli po prostu to, że ludzie nie potrafią się skupić na jednej rzeczy, że nie potrafią usiąść, przeczytać książki albo nawet, nie wiem, pomedytować przez pół godziny, bo po prostu ciągle, ciągle coś myślą, jest gonitwa myśli, jest gonitwa zadań do zrobienia i taki właśnie jest sens tego filmu, aby zdać sobie sprawę z tego, jak wiele rzeczy wystarczy, żebyśmy nie robili, bo nie chodzi o to, żeby czegoś dokładać, tylko przestać robić pewne rzeczy i dzięki temu funkcjonowali dużo, dużo lepiej. I teraz im więcej jakościowej pracy, głębokiej pracy w ciągu dnia, tym mniej godzin będziesz potrzebował na pracę. Zamiast 6, 7, 8 godzin będziesz potrzebował 4 godziny na pracę głęboką, podzieloną na 50 minut do godziny pracy w skupieniu, następnie 10 do 15 minut przerwy, czy to będzie przerwa na świeżym powietrzu, wyjście, czy nawet przejście się, czy medytacja, czy cokolwiek innego, ale jednak świadome odejście od komputera, przejście, w zależności w jakiej pracy pracujesz, bo być może pracujesz fizycznie, natomiast jakby zasady są te same. My nie możemy przez cały czas pracować. Muszą być odpoczynki i musi być pełne skupienie na jakościowej, dobrej pracy. Tak więc zaoszczędzenie czasu na pracy jakościowej to jest jeden element, ale kolejny duży element to jest używanie social mediów w taki, powiedzmy, trochę patologiczny sposób, czyli podejrzewam, jak większość robi, czyli przewijanie dosłownie co godzinę, co pół godziny, co 2 godziny tego, co jest na wallu, na TikToku, Instagramie, Facebooku. I to jest absolutnie toksyczne, ponieważ ciągle żyjecie czyimś życiem. Marnujecie energię, wcale nie odpoczywacie i nawet jeśli się wam wydaje, że to jest czas dla was, bo sobie coś przeglądacie, to absolutnie nie, to nie jest wasz czas. To jest sprzedawanie swojej uwagi Serwisom, które gdzieś tam <clears throat> walczą o tą waszą uwagę. I jeszcze no jest to tak skonstruowane, że wam się wydaje, że jesteście wolni, że to wy decydujecie, co tam oglądacie. Natomiast na koniec dnia to i tak algorytm chce to, co wam chce podsunąć, to wam podsunie, a my zwyczajnie czasem tracimy masę czasu. I o ile jeszcze ktoś tworzy na takie media, nie wiem, content, to jest zrozumiałe, że poświęca tam jakąś ilość czasu. Natomiast jeśli jesteś osobą, która tylko to konsumuje, to przynajmniej ogranicz to do minimum. 10-15 minut dziennie, uważam, to jest wystarczająco i tak dużo na coś takiego, co naprawdę niewiele zmienia w twoim życiu, a czasami zmienia nawet na gorsze, jeśli jesteś podatny na wpływy tego, że ktoś ma lepiej, a ty masz gorzej, że ty nie masz, a on ma i wierzysz w te wszystkie bajki, że ktoś ma totalnie kolorowe życie bez żadnych tak naprawdę skaz, bez żadnych problemów i obowiązków. Także no jest to zakrzywiony obraz i to wiadomo, jest inna sprawa. Natomiast sam fakt tego, że siedzisz na tym, poświęcasz temu czas, powinno dać ci do myślenia. I popatrz, mamy już kwestię pracy, mamy kwestię przepalania czasu na media. Tych elementów jest tak naprawdę o wiele więcej, które możesz stopniowo poprawiać w swoim życiu. Możesz stopniowo starać się być bardziej skupiony w pracy. Od razu nie będziesz pracował oczywiście po 4 godziny turbo jakościowo głęboko, bo to się nie da zrobić w jeden dzień. To tak jakbyś przyszedł na trening i był początkujący i chciał zrobić 100 kg na klatkę albo 200 kg na przysiad. No nie zrobisz tego, jeśli nie jesteś wcześniej do tego wytrenowany. I to tak samo jest z czymkolwiek się bierzemy w życiu, że potrzebujemy treningu. Jeśli nie potrafisz 10 minut wytrwać w skupieniu na jednej rzeczy, to nie narzucaj sobie tego, żeby od razu robić godzinę bez czegokolwiek, co cię ma rozpraszać, tak? Oczywiście staramy się, robimy wszystko, co trzeba, żeby stopniowo to wydłużać, tą pracę w skupieniu. Tak samo stopniowo polecam ograniczać te media, żeby też się tego, powiedzmy, uwolnić i małymi krokami zacząć. Niech to będzie totalne minimum w pierwszym tygodniu. W kolejnym tygodniu znowu podkręcamy śrubkę, czujemy się dużo lepiej, widzimy w ten sens i znowu idziemy dalej. I takich metodą małych kroków jesteśmy w stanie choćby już te dwa obszary w naszym życiu udoskonalać. Oczywiście, tak jak mówię, tych obszarów w życiu jest o wiele więcej, które mają wpływ na jakość naszego snu, na jakość naszego życia, na nasze samopoczucie. Tak więc podsumowując temat Arnolda, no jest to wspaniała postać, z której dużo można wyciągnąć. Oczywiście też ma swoje przywary i jakieś tam wady, które można by było mu wytknąć. Natomiast uważam, że fajnie jest znajdywać pozytywy i nawet w najgorszej postaci można znaleźć pozytywy.
i się od nich uczyć i to, co najlepsze wyciągać dla siebie. Także ja dzisiaj z pewnością od Arnolda chciałbym wyciągnąć to, żeby dużo mniej fokusować się na rzeczach, które mnie rozpraszają, z kolei dać przestrzeń na głęboką pracę w skupieniu i tak naprawdę zrobić to, co wartościowe w możliwie jak najszybszym czasie, jak najkonkretniej i jak najlepiej. A pozostałą część czasu poświęcić na rzeczy naprawdę wartościowe, czyli pójście choćby z moimi dzieciakami na świeże powietrze, być może poczytanie książki, być może napisanie książki. Czynności jest zbyt wiele tego typu, żeby tylko ograniczać się do czerpania radości, bycia w internecie, przeglądania Instagrama i Facebooka i poszukiwania radości w tym. I słyszałem ostatnio takie powiedzenie, że ludzie kiedyś, 10, 15, 20 lat temu, gdy mieli smutne życie, to wracali do domu i oglądali telewizję. Dzisiaj smutni ludzie przychodzą do domu, a nawet nie muszą być w domu, bo robią to gdziekolwiek, gdzie są. Przeglądają internet i tam szukają swojej radości. I oczywiście można powiedzieć, że w internecie jest mnóstwo dobrego, możemy się tam uczyć i tak dalej. Natomiast większość z tych ludzi tego nie robi. Oni traktują to jako odskocznię od swojego bytu i przepalają, marnotrawią swój czas. Absolutnie za tym nie jestem i polecam Ci zastanowić się, ile czasu jest przepalane, co możesz z tym zrobić i tyle. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie. Dobrego tygodnia Wam życzę i trzymajcie się. Pozdro, piona.